Nieopublikowane nauki rekolekcyjne księdza Roberta Skrzypczaka możesz obejrzeć przedpremierowo. Jak to zrobić? Link znajdziesz w opisie pod filmem.
Trzeci krok, trzeci etap Adwentu doprowadza nas znowu do spotkania z prorokiem, który się nazywa Jan Chrzciciel, ale ten prorok znajduje się w więzieniu. Prorok, który się zderzył z Herodem, z władzą, z głównym mainstreamem, obowiązującą ścieżką czy strumieniem myślenia bądź interpretacji rzeczywistości. I jak Dawid z Goliatem, bez żadnych proporcji, ów prorok musi ulec potędze, sile Heroda, sile tego świata. Trafia do więzienia i okazuje się, Bóg do tego dopuszcza. Obraz, widok proroka, apostoła, człowieka natchnionego przez Boga, człowieka, którego Bóg powołał, posłał, któremu powiedział: będę cię chronił, będę twoją siłą, będę twoim murem, będę ci wkładał moje słowa w twoje usta, który wypełniał serce prorokowi odwagą, parezja, czyli takim męstwem mówienia, męstwem życia, trafia do więzienia. Jan w pewnym momencie w więzieniu, obserwując, co się dzieje, obserwując także Jezusa, zaczyna czuć, że go dopadają wątpliwości. Przechodzi przez kryzys, przez kenozę. To jest niezwykłe, kiedy wpatrujemy się w logikę działania Pana Boga, że czasami Bóg przychodzi zbawić nas nie przez środki wykwintne, wypasione, potężne, nie posługuje się ogromną aparaturą działania podprogowego czy propagandy, tylko posługuje się środkami na pozór bardzo kruchymi, bardzo słabymi, jeszcze tym bardziej osłabionymi poprzez ciosy czy przez prześladowania nieprzyjaciół Boga. Jezus, kiedy Jan z więzienia chce, żeby dotarła do niego wiadomość, pytanie, czy to jesteś ty, czy pomyliliśmy się w rachubie, powinniśmy czekać na kogoś innego, Jezus każe Janowi do więzienia zanieść następującą wiadomość. Powiedzcie Janowi, co się dzieje wokół mnie. Głusi zaczynają słyszeć, ludzie ślepi zaczynają odzyskiwać wzrok, ci, co nie mogli chodzić, zaczynają chodzić. Ubogim jest głoszona Ewangelia i dodaje jakby szyfr Zbawiciela przeznaczony dla jego sługi. Błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Dzisiaj jest piękna Ewangelia, ona pokazuje też, jak Bóg, żeby zbawić ten świat, posługuje się środkami osłabionymi. Przeprowadza swojego sługę, swojego proroka przez kenozę, że jest jakiś związek między prorokiem a upokorzeniem, między apostołem a ciosem wymierzonym w sługę Boga. My, Polacy, przyzwyczailiśmy się też do oglądania wizerunku Czarnej Madonny, Matki Bożej z Jasnej Góry, której matczyna, piękna, królewska twarz jest naznaczona śladami ciosu wymierzonego jej w policzek. Nosi na sobie rany. Tak jakby Bóg chciał skorygować swój własny wizerunek. Często jak patrzę na moje życie, na życie moich przyjaciół, tych w koloratkach czy tych z obrączkami na dłoniach, widzę nieraz i zdumiewam się też, jak to jest, że ktoś piękny, 30-letni nagle zostaje przeprowadzany przez próbę raka, przez próbę jakiegoś wypadku, jakiegoś zmagania się z własną kruchością psychiczną albo depresją, albo próbę niezrozumienia, odrzucenia, zmarginalizowania. Właśnie w takim położeniu znajduje się dzisiaj Jan Chrzciciel. Błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Wystarczyłoby dzisiaj przywołać tak wiele przykładów tego, jak ten znak, jak ten sposób działania Boga nieustannie się powtarza. Wystarczy tylko przypomnieć sobie, co komuniści zrobili kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu i wielu innym biskupom. Tylko sobie przypomnieć, jak arcybiskup Baraniak na przesłuchaniach był polewany gorącą wodą i przypalany papierosami. Żeby po co? Żeby go sprowadzić na dno, żeby go przymusić do kompromitacji, do kompromisu, do zdrady. A co przechodził chorwacki arcybiskup Stepanac, a przez co przechodził węgierski prymas Mindszenty?
A przez co przechodzą biskupi, kardynałowie chińscy, tacy jak kardynał Kong albo kardynał Sin, albo słynny kardynał Van Thuan, który 15 lat spędził w kolonii karnej, mówiąc też, opowiadając, jak wykorzystywał odrobinę chleba i krople wina położone na dłoni i w ten sposób sprawował Eucharystię i to go trzymało przy siłach, przy życiu. Bardzo mnie poruszyło to, co w tym roku zostało ogłoszone. To było 25 marca tego roku w Sydney, w Australii. Tam arcybiskup tego miasta, arcybiskup Fisher, ogłosił to, co się wydarzyło w Arizonie, w Stanach Zjednoczonych parę miesięcy wcześniej, mianowicie doszło do cudownego uzdrowienia, uratowania, coś więcej nawet niż uzdrowienie, uratowania małego dziecka 18-miesięcznego, półtoraroczny chłopczyk Vincent wpada do basenu z wodą, zostaje wyłowiony bez oznak życia. Resuscytacja nie daje żadnego rezultatu. Wtedy rodzice Vincenta zaczynają modlić się do człowieka, który umarł kilka miesięcy wcześniej, a którego poznali w 2021 roku w Phoenix na spotkaniu z autorem i książką. To był australijski kardynał George Pell. Wtedy on przyjechał ze swoimi dziennikami więziennymi. Ci rodzice poznali się z Pellem, poznali się na nim, można byłoby powiedzieć. Oni zobaczyli w nim proroka, który przeszedł przez potężne utrapienie, człowieka doświadczonego w wierze, człowieka, który mówił więcej swoim przykładem niż słowami, i zaczęli się do niego modlić. Taka piękna modlitwa, która im towarzyszyła przez 72 minuty. I po 72 minutach nagle to dziecko ożywa. Jest odzyskane. 72 minuty, to jest ponad godzina. Po 10 dniach Vincent zostaje wypuszczony z kliniki, gdzie przeprowadzają z nim wiele badań, wiele diagnoz. Okazuje się, lekarze stwierdzają, nie ma nawet najmniejszego śladu ani na płucach, ani na sercu, ani na mózgu. Jest całkowicie zdrowy.
Rodzice modlili się w ten sposób. Ojcze Przedwieczny, Ty jeden udzielasz nam wszelkiego błogosławieństwa w niebie i na ziemi przez odkupieńczą misję Twojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, oraz przez moc Ducha Świętego. W każdej epoce powołujesz mężczyzn i kobiety, którzy w znaczący sposób wyróżniają się w posłudze Kościołowi. W ten właśnie sposób korzystałeś z życia i pracy Twego sługi, kardynała George'a Pella. Natchnął on wielu katolików i innych ludzi dobrej woli do czynienia postępów w cnotach i prowadzenia życia, jakie Ci się podoba, a także do służenia braciom i siostrom będącym w potrzebie. Umacniałeś go w tym, by odważnie bronił prawdy Bożego objawienia bez względu na koszty, ponieważ Ty masz słowa życia wiecznego. Jeśli jest to zgodne z Twoją wolą, Ojcze Przedwieczny, uwielbij Twego sługę, kardynała George'a Pella, udzielając mi łaski, o którą teraz proszę za jego wstawiennictwem, mianowicie o uzdrowienie Vincenta. Zwracam się do Ciebie w tej modlitwie przez Jezusa, przywołując Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. George Pell był zaproszony przez Benedykta XVI do Watykanu jako bardzo odważny biskup. Zostawia swoją Australię, zostawia Sydney, potem Melbourne. Jest znany ze swojego bardzo mocnego charakteru, ogromnej, takiej głębokiej uczciwości. Zajmuje się naprawą finansów watykańskich. W pewnym momencie spadają na niego jeden po drugim ciosy. Zostaje w swojej ojczyźnie oskarżony o to, że jest drapieżnikiem seksualnym, że jest pedofilem i że dopuścił się gwałtu na dwóch młodych ministrantach w swojej katedrze po niedzielnej mszy świętej. Jeden z tych chłopców już nie żył, umarł na przedawkowanie narkotyków, drugi jeszcze żył. Matki wniosły sprawę do sądu, mimo tego, że poszlaki były tak wątpliwe, że budziły nawet wątpliwość w czytelnikach czy w dziennikarzach relacjonujących sprawę toczącego się procesu kardynała Pella. Pell zdecydował się zostawić Watykan i poddać się wymiarowi sprawiedliwości w Australii. Mimo tego, że oskarżenia są wątpliwe, oskarżenia są absurdalne. Jak miał dopuścić się czegoś takiego w niedzielę, w katedrze, w zakrystii, kiedy jest ubrany w szaty pontyfikalne, kiedy cały czas jest z nim sekretarz, kiedy jest otoczony innymi ludźmi, którzy mu towarzyszą? Było zlecenie na krew w sensie symbolicznym, było zlecenie na egzekucję, publiczną egzekucję Wymierzoną Kościołowi katolickiemu. Pell się świetnie do tego nadawał. Numer 3 w Stolicy Apostolskiej. George Pell zostaje skazany na wieloletnie więzienie pod wyostrzonym rygorem. Ma spędzić w tym więzieniu 5 lat. Okazuje się, że spędzi tam ponad rok, 404 dni w samotnej celi. Nie mógł nawet na spacerniaku spotykać się z innymi, z spętanymi rękoma i nogami. Przez cały ten czas nie mógł nawet odprawić jednej mszy świętej. Pisał tylko dzienniki, swoje piękne dzienniki, które o czytanie, odczytywanie których pod koniec swojego życia prosił swojego sekretarza Georga Gansweina, umierający papież Benedykt XVI. W tym dzienniku, co mnie samego porusza, to niesamowita szczerość Pella, a jednocześnie nieustanna walka człowieka, który jest poddany bezmiernemu upokorzeniu, któremu chcą zabrać wszystko. Jest zapisek w tym dzienniku, że jednego razu jakaś kobieta napisała mu o włoskim księdzu Dolindo Ruotolo, który tak samo przechodził czterokrotnie przez bolesne, upokarzające, niesprawiedliwe dochodzenie i śledztwa ze strony Świętego Oficjum, poddając się całkowicie miłości Boga, woli Boga, odpowiadając Bogu pokorą i całkowitym zaufaniem, nie broniąc się. Pell pisze w swoim dzienniku, że jest urzeczony świadectwem tamtego kapłana i że tamten kapłan dostarcza mu w tym momencie ogromnej odwagi, takiej solidarności duchowej. Kilka dni później w tym samym dzienniku znajdujemy zapisek, że mimo tego, że Don Dolindo, ksiądz Dolindo bardzo mi pomagał, to jednak on jest herosem, ja tego nie potrafię. On się nie zamierzał bronić przed ciosami, krzywdą i niesprawiedliwością. Ja tego nie potrafię. Ciągle myślę, w jaki sposób się wybronić. Kardynał Pell ostatecznie zostaje uniewinniony 7-0 przez Sąd Najwyższy Australii. Wraca do Watykanu, jest traktowany jako męczennik wiary. Jest znamienne, że na audiencji, na której czekał na niego papież Franciszek, majordomus papieski, kiedy zobaczył Pella, uklęknął przed nim, poprosił go o błogosławieństwo. Wielu innych ludzi go w ten sposób traktowało.
Jeszcze uczestniczył w pogrzebie kochanego przez siebie papieża Benedykta. Kilka tygodni później sam zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Wiemy, że w trumnie jego ciało zostało zmasakrowane, złamany nos. Jest to oznaka, znak, który zostawia mafia. Można było powiedzieć, Pell użarł bestię w ogon swoją bezkompromisową uczciwością, jeśli chodzi o finanse, o zarządzanie Kościołem. Jednocześnie także jego mowa była tak, tak, nie, nie. Zostawił Kościołowi piękne teksty. Jeden wydrukowany w The Spectator brytyjskim, dwa inne opublikowane jako listy pod kryjącym się pseudonimem Demos, autorem, w których prosi Kościół, prosi kardynałów, żeby wrócili do Chrystusa w centrum życia, modlitwy, przepowiadania, żeby nie tracić czasu ani pieniędzy na biurokrację, na debaty, na dyskusje, na budowanie fałszywej, jak to on mówił, inkluzywności. Świat czeka na Ewangelię, a nie na nasze wewnątrzkościelne dyskusje. Ten prorok będzie miał jeszcze wiele do powiedzenia, tak samo jak wiele do powiedzenia miał święty Jan Chrzciciel. Siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Wydajcie godne owoce nawrócenia. Nie myślcie, że unikniecie konfrontacji z gniewem Boga, jeśli nie skorzystacie z tych momentów łaski i z tych sług niosących w sobie światło, których wam posyłam.
Nieopublikowane nauki rekolekcyjne księdza Roberta Skrzypczaka możesz obejrzeć przedpremierowo. Jak to zrobić? Link znajdziesz w opisie pod filmem.